Witam Was serdecznie w specjalnym wydaniu Kulturolnika. Dziś premiera galowa Bitwy Warszawskiej 1920. Za mną trwają przygotowania. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie.
Мировой революции!
Miłość, której nie zmieniła wojna. Bitwa, która zmieniła losy świata. Najnowszy film Jerzego Hoffmana w kinach od 30 września. Bitwa Warszawska 1920.
Gdy przygotowania do premiery dobiegły końca, wszyscy z niecierpliwością oczekiwali gości. Na uroczystą premierę zostało zaproszonych 1700 osób. Wśród nich znaleźli się aktorzy odgrywający główne role, między innymi Borys Szyc, Daniel Olbrychski, Natasza Urbańska wraz z mężem, czy Ewa Wiśniewska. Nie zabrakło także innych znanych twarzy. Podczas premiery można było spotkać także wielu polityków. Niezwykłe grono gości swoją obecnością zaszczycił nawet prezydent Bronisław Komorowski.
Panie prezydencie, panie, panowie, dziękuję serdecznie za przybycie. Jeśli ten film trafi do waszych serc, to żadne moje tutaj przemówienie jest niepotrzebne. Jeśli nie trafi, to nic nie da. W związku z tym mogę tylko życzyć dobrej projekcji. Dziękuję.
Równolegle do premiery w Teatrze Wielkim pokaz premierowy odbył się także w warszawskim Centrum Handlowym Arkadia, gdzie specjalnie dla Państwa wybrał się nasz redakcyjny kolega Łukasz Sobolewski.
Szanowni Państwo, już za chwilę wielkie kulturalne wydarzenie. Premiera Filmu Bitwa Warszawska 1920. Pierwsza polska produkcja pełnometrażowa, fabularna w 3D. Wielkie oczekiwania, wielkie nadzieje związane z tym filmem i wielkie nazwiska. Reżyseria Jerzy Hoffman, a wśród obsady aktorskiej takie nazwiska jak Daniel Olbrychski, Bogusław Linda, Borys Szyc czy po raz pierwszy w roli pierwszoplanowej Natasza Urbańska. Już za chwilę wielka premiera. Bądźcie Państwo z nami.
Przed samym pokazem premierowym spotkaliśmy producentów filmu, których zapytaliśmy, z jakimi nadziejami oni wchodzą do sali kinowej.
Mnie ten film bardzo się podobał. Oglądałem go już kilkakrotnie. Mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy dzisiaj przyjdą do kina, także im ten film się spodoba. A film jest prosty, bo przesłanie jest mówiące tylko i wyłącznie o miłości. O miłości do ojczyzny, o miłości do kobiety i pokazujący, że o tej miłości nie trzeba mówić, tylko trzeba ją realizować. Proste, bardzo czytelne przesłanie. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba.
Czy jest szansa, pozostając w tej nadziei oczywiście, czy jest szansa, że będzie to dzieło przełomowe na miarę wcześniejszych dzieł wielkiego mistrza Jerzego Hoffmana? Pamiętamy trylogię Sienkiewicza, pamiętamy Znachora, Starą Baśń. Czy panowie są dobrej myśli, jak chodzi o powodzenie, sukces komercyjny tego dzieła?
O tym oczywiście jesteśmy przekonani i mamy nadzieję, że właśnie tak się zdarzy. Może pan prezes powie dwa zdania na ten temat, bo ja jestem przekonany.
Ja oczywiście również jestem przekonany i oprócz przekonania, że będzie to sukces komercyjny, przełom komercyjny, film jakiego już dawno, polski film, jakiego w polskich kinach nie było, to zauważam pewną tendencję, że powiem tak, 2 lata temu mało kto zdecydowałby się na sfinansowanie dużej produkcji filmowej. Wynikało to z różnych powodów. Dzisiaj, mimo że mamy kryzys, coraz więcej mówi się, coraz więcej środowisk chce robić filmy, dobre filmy, polskie filmy. Także myślę, że to będzie jeszcze i taki przełom.
I na zakończenie, by nie zabierać cennego czasu tuż przed premierą, panowie, wasz faworyt i wasza faworytka, jak chodzi o obsadę aktorską.
Szyc, zdecydowanie. Natasza Urbańska, proszę państwa, to jest aktorka, która dotychczas nie wiedziała, że ma tak wspaniały aktorski talent. Fenomen, fenomen. Tak, dokładnie.
Borys Szyc i Natasza Urbańska są oczywiście pierwszoplanowe postaci, natomiast Adam Ferency, mój faworyt.
Witajcie, jaśnie panowie Polacy.
Tam, tam, nam, pam, pam, param, pam, pan tam sam, pam, pam, param, pam, pośród fal morskie koniki zobaczy pan.
Wrócisz! Przysięgnij mi, że wrócisz.
Przysięgam.
От социалистической федерации к мировой революции!
Даешь Варшаву! To nie zemsta, tylko sprawiedliwość ludowa, jak mówi towarzysz Dzierżyński. Nie gniewajcie się.
Nie mam dobrych wiadomości.
Nie żyje?
Panowie, jesteśmy za słabi, żeby się bronić, więc musimy atakować.
Bracia Włościanie na wszystkich ziemiach polskich.
Niech każdy z was spełni swój obowiązek.
Aby w każdej wsi zdolni poszli do armii.
Miłość, której nie zmieniła wojna.
А ты кого дома оставил?
Żonę.
А у меня только месть осталась.
Bitwa, która zmieniła losy świata.
Musi nam się udać.
Na wojnie wszystko jest w rękach Boga.
Bitwa Warszawska 1920.
Publiczność była zachwycona, a sam film zebrał owację na stojąco. Po projekcji filmu odbył się uroczysty bankiet, podczas którego zapytaliśmy niektórych z gości, jakie wrażenie wywarła na nich Bitwa Warszawska 1920.
Ja myślę, że my będziemy zawsze mówili o tym filmie właśnie z tego powodu, że to jest pierwszy film historyczny polski realizowany w technice 3D. I z tego powodu on już przeszedł do historii. Ja jestem przekonana, że ten film będzie miał ogromną widownię, dlatego że on z jednej strony opowiada kawałek naszej historii, jeszcze Jerzy Hoffman zrobił to w sposób bardzo wyważony, a z drugiej strony no, ma kilka takich wątków, postaci, dialogów, które na pewno przejdą, znaczy trafią do młodego widza. Więc ten film będzie miał ogromną widownię, również ze względu na to właśnie, o czym powiedzieliśmy, że jest po raz pierwszy to polski film zrealizowany w technice 3D.
Proszę Państwa, nie dajcie się oszukać.
3D podnosi tylko naszą adrenalinę, podnosi tylko naszą, jakby to powiedzieć, wrażliwość zewnętrzną. Ale to, co w tym filmie jest najważniejsze, czyli ta magia, narracja i liryka, emocje, to nie poddaje się żadnej technice.
Nie opowiadamy o filmie, o wydarzeniu, gdzie my cierpieliśmy jak Winkelried za wszystkie narody, rozdzieramy szaty i po prostu nic nam się nie udaje. Nie, tę bitwę wygraliśmy i myślę, że Europa zapomniała o tym. I mam nadzieję, że dystrybucja będzie na tyle dobra, że sobie przypomni, kto to zrobił. Bo my ciągle takie jesteśmy, wiesz, odstawiani na boczny tor, a ten naród jest dosyć mocny, silny i jak trzeba, to umie przy... Wiadomo.
Ja pochodzę z pokolenia, które o Bitwie Warszawskiej w ogóle nie było powiadomione nawet, bo takiej bitwy nie było. Ja wychowałem się w komunistycznej Polsce i w szkole w ogóle nie uczono nas, że była taka bitwa, gdzie bolszewicy szli na Warszawę i wygrał marszałek Piłsudski. O marszałku Piłsudskim mówiło się Piłsudski, że to było nazwisko zabronione. Oczywiście miałem szczęście pochodzić z rodziny, która mnie o tej bitwie i o marszałku dużo mówiła, ale jestem bardzo wzruszony, że dożyłem czasu, że nie tylko, że się o tej bitwie mówi, ale że oto ten film odnosi taki sukces. To ogromny prezent, który mi Jerzy Hoffman po raz kolejny dał.
Film jest fantastyczny, jest wspaniały. Myślę, że to, co tutaj słyszymy i te komentarze ludzi, którzy są dookoła, są tylko i wyłącznie pozytywne. Bardzo się podoba. Myślimy, że będzie dobrze.
Jako producenci tego filmu oczywiście nie możemy uważać, że mogłoby być inaczej. Na pewno odniesie sukces, tym bardziej, że technologia 3D jest nową technologią. Wszyscy się tego uczyliśmy. Wyszło, wydaje mi się, świetnie. Jesteśmy przekonani o sukcesie. Życzymy Państwu miłego odbioru i zapraszamy do kin.
Jarosław Boberek, Magdalena Smalara, Krzysztof Dracz, Grażyna Szapołowska, nie wiem, czy jest pani Grażyna z nami. Myślę, że brawa się należą jak najbardziej. Ewa Wencel, Wojciech Solarz, Piotr Głowacki, Łukasz Garlicki, Rafał Cieszyński, Andrzej Strzelecki, Olga Pawlak, Bogusław Linda i Ewa Wiśniewska. Wiele firm i instytucji przyczyniło się do powstania tego filmu, a więc witamy Aleksandra Kutelę, prezesa telewizji HBO. Pan Aleksander Szwarc, doradca zarządu Banku Zachodniego WBK. Pan Mateusz Morawiecki, prezes zarządu Banku Zachodniego WBK. Witamy. Jeszcze raz dziękujemy za mecenat nad filmem. Sławomir Salamon, dystrybutor filmu. I ci, bez których miłości, zaangażowania i umiejętności w zdobywaniu pieniędzy na film, film także mógłby nie powstać. Producenci filmu Piotr Polaszczyk, Tomasz Olszewski, Mariusz Gazda. A teraz proponuję, aby szczególnie gorąco powitać na scenie Daniela Olbrychskiego. Daniel Olbrychski.
Przed Państwem Natasza Ochmańska. Borys Szyc. Borys Szyc. Zapraszam na scenę autora zdjęć Sławomir Idziak. Producent filmu Jerzy Michaluk. I dyrygent całej orkiestry Jerzy Hoffman. Panie Jerzy, za chwilę na scenie pojawi się kosz kwiatów od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego, z gratulacjami za film. Proszę teraz fotoreporterów, którzy z całą pewnością chcą uwiecznić ten moment, zrobić taką rodzinną fotografię. Państwa zapraszam bliżej. Bardzo proszę, fotoreporterzy, jest chwila czasu, aby zrobić to pamiątkowe zdjęcie. Jeszcze raz dziękujemy brawami twórcom filmu 1920 Bitwa Warszawska. Wielkie, wspaniałe kino, znakomite kreacje aktorskie, wspaniała praca kostiumografów, operatorów. Dziękujemy jeszcze raz bardzo serdecznie brawami twórcom filmu. Państwu dziękujemy za wspólnie przeżyte wzruszające chwile, za przyjęcie naszego zaproszenia na uroczystą premierę. Już za chwilę zaproszę Państwa na poczęstunek. Jeszcze raz podziękuję partnerom promocji premiery, sponsorom, bez których wsparcia film nie mógłby powstać: Bankowi Zachodniemu WBK, mecenasowi filmu, LG Electronics, mecenas technologii 3D, Kongsberg Defense, partner Ministerstwa Obrony Narodowej, firmie Gaz System. Wszystkim dziękujemy, że wsparli to wielkie narodowe przedsięwzięcie. Brawa dla twórców, jeszcze raz serdecznie dziękujemy Państwu za gorące przyjęcie filmu Jerzego Hoffmana 1920 Bitwa Warszawska. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Państwu, dziękujemy twórcom, zapraszamy.
Nim kurz zawieje w polu znaki, zasypie wiatr ból i żal. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.